Okej.
Co?
Przemierzyłem świat wszerz i wzdłuż i spotkałem prawdziwych geniuszy magii, ale nikogo, kto był za spękanym morzem. Wszystkie mapy tam się kończą.
I tam musimy się udać. Poza granice naszego świata. Do nieznanych krain. To jedyny sposób, by...
Co? Ale co ty mi...
Helga Fell, Berin, Ton Revelucht. Nie powinnaś tu być. Ale dobrze znów cię zobaczyć, Eloro.
Czy on powiedział...
Nie, to jakaś pomyłka. To nie jest... Ja nie jestem... Jestem nikim.
Jesteś Elorą Danan, ostatnią z krwi kymeryjskiej, przyszłą cesarzową, główną kapłanką, najwyższą czarodziejką dziewięciu krain. I naszą ostatnią, może jedyną, nadzieją w walce ze złem, które chce nas zniszczyć.
Co?